Oto szalenie ciekawa rozmowa.
Czy alkohol na terenie parlamentu powinien być zakazany, tak czy nie?
Nie.
I to nie będzie materiał o polityce, ale jeśli czujesz, że krytyka tego pana to osobisty atak na ciebie, to lepiej od razu wyłącz ten film. Nie ma znaczenia, z jakiej partii jest bohater tego odcinka, bo odcinek będzie o nas.
No i do roboty.
Temat alkoholu nie ma barw politycznych, bo alkohol w Polsce ani nie jest prawicowy, ani lewicowy, jest nasz, polski.
Co mają pić, to i tak piją, nawet płacąc większe sumy za pół litra wódki.
Dlaczego polityk pozwolił sobie na takie zdanie?
Jeżeli się zabierze tą możliwość, to już w ogóle stracimy jakiekolwiek kontakty ze sobą. Tak można przynajmniej poznać posłów z innej partii.
Mówi przecież o miejscu pracy. Czy to możliwe, że my wyborcy zgadzamy się z takim podejściem?
No bo co, jedna, jed, jedna ta butelka wódki, no co to jest na imieniny?
A może pan Mentzen po prostu reklamuje swój biznes? W końcu jest również producentem piwa. Jesteśmy w kraju, w którym każdego dnia sprzedaje się milion trzysta tysięcy małpek, tych małych buteleczek wódki, z czego około czterysta dziesięć tysięcy kupowanych jest między piątą a dwunastą rano.
Biorę sobie rano małpeczkę i idę do pracy.
Dodajmy, że w tym samym czasie notowany jest poranny pik sprzedaży piwa. To oznacza, że setki tysięcy Polaków zaczynają dzień od zakupu alkoholu, często jeszcze przed pracą. Nie wiemy, ilu z nich rzeczywiście pojawia się w pracy pod wpływem, ale sam fakt porannych zakupów alkoholu mówi wiele o naszej codzienności. Czy to do nich pan Sławomir kieruje swój przekaz?
Gdyby tego nie było, to Sejm stanie się trochę takim mniej ludzkim miejscem.
Bo w kraju, który przez lata nie potrafi pozbyć się alkoholu ze stacji benzynowych, ani wprowadzić nocnego zakazu sprzedaży w stolicy, alkohol pozostaje problemem. Pytanie brzmi, czy nasza ojczyzna jest alkoholiczką? Rozdział pierwszy.
Po alkoholu się często lepiej rozmawia.
Dlaczego po alkoholu lepiej się rozmawia? Już po kilku minutach od wypicia etanol zaczyna oddziaływać na układ nerwowy. Hamuje pracę kory przedczołowej, tej części mózgu, która odpowiada za kontrolę, analizę i ocenę sytuacji. Mówiąc prościej, wyłącza wewnętrznego cenzora. Przestajemy nadmiernie analizować, co powiedzieć, jak zabrzmimy, co ktoś pomyśli. Spada lęk społeczny, rośnie poczucie pewności. Do gry wchodzi też dopamina, neuroprzekaźnik przyjemności i nagrody. To dlatego robi się cieplej, weselej, bardziej na luzie. W rozmowie znika dystans, słowa płyną łatwiej, żarty są śmielsze, emocje silniejsze. Mózg działa w trybie bliżej. Mniej kontroli, więcej spontaniczności i przez chwilę faktycznie wydaje się, że po alkoholu łatwiej się dogadać, ale ten efekt jest trochę jak filtr na zdjęciu. Upiększa, ale też zniekształca, bo ta sama dopamina, która rozluźnia, szybko przejmuje kontrolę. Alkohol zaczyna zaburzać równowagę między racjonalnością a emocjonalnością.
Między szczerością, a nawet agresją, między pewnością siebie a impulsywnością. Gdy kora przedczołowa zostaje wyciszona, to układ limbiczny, centrum emocji, przejmuje stery. Dlatego rozmowa po alkoholu tak często kończy się inaczej niż się zaczęła. Zamiast porozumienia chaos, zamiast bliskości pretensje, zamiast szczerości słowa, których potem żałujemy. Ale mimo to ten pierwszy moment, to złudne wrażenie łatwiejszej rozmowy zostaje w pamięci. To ono sprawia, że mówimy
Po alkoholu się często lepiej rozmawia.
łatwiej jest mówić, ale trudniej jest myśleć. To prosty efekt biochemii, nie żadnych magicznych właściwości alkoholu. Czy zatem polityk to ktoś, kto w pracy powinien celowo wyłączać cenzora? Czy naprawdę chcemy, by ludzie tworzący prawo mieli w głowie to samo, co dzieje się z nami po alkoholu? Mniej kontroli, więcej emocji? Bo właśnie to usłyszeliśmy, że w miejscu, gdzie zapadają decyzje, kieliszek może być pomocą, a nie przeszkodą. To już nie kwestia biologii, to kwestia politycznej kultury. Bo tylko tam, gdzie alkohol staje się częścią tożsamości, takie zdanie może zabrzmieć normalnie. Gdy polityk mówi, po alkoholu lepiej się rozmawia, nie zdradza żadnej tajemnicy, on po prostu wypowiada na głos coś, co wielu z nas myśli, nawet jeśli wstydzimy się to przyznać. Zanim przejdziemy dalej, jeszcze dwa słowa o partnerze dzisiejszego odcinka, bo jest on niezwykły. To zespół rockowy Octotanker, który wymyka się gatunkowym szufladom. Panowie nie tylko grają doskonałą muzykę, oni malują wszechświaty dźwiękiem i obrazem. Ich najnowszy album Void Hopper, który trzymam w dłoniach, to podróż w nieznane, a towarzyszy mu jeszcze komiks rozwijający muzyczne opowieści. Doskonałe brzmienie i dbałość o szczegóły sprawia, że w świecie muzycznego fast foodu Octotanker to prawdziwa galaktyczna perełka, polski zespół z wizją, pasją i historiami, w które można się zanurzyć. Koniecznie posłuchajcie, a linki zostawiam w opisie. My tymczasem wracamy do materiału. Rozdział drugi. Koszty. Alkohol to nie tylko promile we krwi, to rachunek, który płacimy wszyscy, nawet ci, którzy od niego stronią. Według danych Państwowej Agencji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych działającej przy Ministerstwie Zdrowia, roczne spożycie alkoholu w Polsce przekracza jedenaście litrów czystego alkoholu na osobę. To oczywiście statystyka, w której liczy się wszystkich niemowlęta, kobiety w ciąży i abstynentów, co oznacza tylko tyle, że ci, którzy piją, robią to z rozmachem.
I pani se dochodzi, są małpki większe, mniejsze, nie muszę kupować pół litra.
PARPA szacuje, że społeczne i ekonomiczne koszty picia alkoholu wynoszą około dziewięćdziesiąt trzy miliardy złotych rocznie. To pieniądze, które wydajemy na leczenie, wypadki, przemoc, utratę pracy i opiekę nad rodzinami dotkniętymi uzależnieniem. Dla porównania wpływy z akcyzy na alkohol to czternaście milionów złotych.
Porządek i organizacja. Wszystko musi być na właściwym miejscu.
Oznacza to, że każda złotówka zysku z alkoholu kosztuje budżet państwa siedem złotych.
I to nie jest czyjaś opinia, to oficjalny rachunek Państwowej Agencji. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku co dziesiąty wypadek drogowy był spowodowany alkoholem. W dwudziestym drugim jedenaście procent wszystkich wypadków i ponad trzysta ofiar śmiertelnych miało związek z alkoholem. Z kolei co drugi przypadek przemocy domowej notowanej przez policję odbywał się pod wpływem. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku funkcjonariusze interweniowali ponad osiemdziesiąt tysięcy razy w sytuacjach bezpośrednio związanych ze spożywaniem wiadomo czego. Szacuje się, że sześćset do siedmiuset tysięcy osób w Polsce jest uzależnionych, a dwa i pół do trzech miliona pije w sposób ryzykowny lub szkodliwy. Co roku rodzi się około sześć tysięcy dzieci z objawami F A S D, spektrum płodowych zaburzeń alkoholowych, czyli trwałego uszkodzenia mózgu i ciała dziecka spowodowanego alkoholem spożywanym w trakcie ciąży. To są koszty, których nie pokryje żadna akcyza, żaden podatek, żaden procent od sprzedaży. W kraju, w którym każdego dnia sprzedaje się ponad milion małpek, możemy śmiało powiedzieć, że nie tylko pijemy dużo, ale też pijemy drogo. Rozdział trzeci. Alkohol w szpitalu. W Polsce urazy to trzecia przyczyna śmierci, ale rzadko kiedy zastanawiamy się, jak często te urazy mają wspólny mianownik. A jakże? W dwa tysiące dziesiątym roku w czasopiśmie Addiction ukazało się badanie Alcohol and Injury in Poland. Autorzy, lekarze z Uniwersytetu Jagiellońskiego i specjaliści z Kanady przeanalizowali, jak alkohol wpływa na liczbę urazów i obciążenie polskich szpitali. Wnioski były bardzo jednoznaczne. Polska ma jedne z najwyższych wskaźników urazów w Unii Europejskiej. Alkohol jest jednym z głównych czynników ryzyka. Uraz to nie tylko wypadek samochodowy, to także upadki, pobicia, wypadki przy pracy, czasem próby samobójcze. W wielu przypadkach w tle pojawia się bohater dzisiejszego odcinka. Autorzy badania pisali, że duża część pacjentów trafia na oddziały ratunkowe pod wpływem, ale większość tych przypadków w ogóle nie trafia do statystyk, bo w Polsce rzadko pyta się o alkohol. To nie jest część procedury. W efekcie problem jest niedoszacowany. Nie wiemy dokładnie, ilu pacjentów z urazami było pijanych, bo często nikt tego nie sprawdzał. Autorzy rekomendowali, by w każdym szpitalu wdrożyć taką krótką rozmowę o alkoholu podczas przyjęcia pacjenta, taką, która może zatrzymać kogoś, zanim znów tu wróci. Ale pomysł nigdy nie został wdrożony. Przypominam badanie z dwa tysiące dziesiątego roku, piętnaście lat minęło i nadal nie ma procedur. Według Krajowego Centrum Przeciwdziałania Uzależnieniom brakuje mechanizmów wczesnej interwencji, a w wielu szpitalach informacja o alkoholu pojawia się w dokumentacji tylko wówczas, gdy pacjent sam to ujawni. Nie ma obowiązku prowadzenia wywiadu alkoholowego, a lekarze przyznają, że nie mają ani czasu, ani narzędzi, by to robić, bo jak nie pytasz, to nie wiesz, a jak nie wiesz, to problemu nie ma.
W dwa tysiące dziesiątym roku przeciętny Polak wypijał nieco ponad dziewięć litrów czystego alkoholu, dziś to jedenaście. Oznacza to, że skala urazów, hospitalizacji i zgonów związanych z tym trunkiem jest dziś prawdopodobnie większa. Pacjenci, którzy zajmują łóżka, blokują sory, wracają, bo nie potrafią przestać pić. Autorzy raportu napisali wtedy jedno zdanie, które w sumie chyba nie straciło na aktualności. Bez zmian systemowych szpitale nadal będą miejscem, w którym leczy się skutki picia, ale nie jego przyczyny. Minęło piętnaście lat, leczymy skutki, płacimy rachunki, ale o przyczynie wciąż niewiele się mówi. Rozdział czwarty. Alkohol to waluta społeczna. W Polsce rzadko pijemy, żeby się tylko napić. Częściej, żeby być z innymi, żeby nie czuć się wyobcowanym. Tak dokładnie zapisano w raporcie PARPA. Motyw spożywania alkoholu, żeby nie czuć się wyobcowanym wśród innych. Alkohol łączy, integruje,
Jeżeli się zabierze tą możliwość, to już w ogóle stracimy jakiekolwiek kontakty ze sobą. Tak można przynajmniej poznać posłów z innej partii.
daje dobry nastrój. Tak przynajmniej mówimy, gdy socjolog zapyta, dlaczego pijesz. C B O S pokazuje to jeszcze dokładniej. Ponad połowa Polaków pije z jakiejś okazji. Imieniny, wesele, święta, grill. Trzy czwarte pije w domu, w kręgu rodziny, przy stole między ciastem a śledziem. Nie pijemy więc bez okazji, pijemy przy okazji i to jest klucz, bo okazja to nie powód, to obowiązek. Picie przy okazji w przestrzeni prywatnej wzmacnia rytualny charakter konsumpcji. To rytuał, który ma swoją scenografię, rekwizyty i role społeczne. Kto nie pije, psuje rytuał, bo jeśli nie pijesz, to znaczy, że coś z tobą nie tak. I tu właśnie alkohol staje się walutą. Kupujesz nią przynależność, sympatię, akceptację, wchodzisz w grupę jednym gestem, wzniesieniem kieliszka. Odmowa? Mm, to trochę jak odrzucenie zaproszenia. Socjologowie piszą o tym od lat, ale najlepiej tłumaczy to historia. Analiza przygotowana dla PARPA w dwa tysiące dwudziestym pierwszym przypomina, alkohol towarzyszy kulturze polskiej od wieków. Spożywanie w dużych ilościach było tradycją i normą społeczną. Wtedy piło się, żeby pokazać gościnność, hojność, siłę. A dziś, żeby pokazać, że jesteśmy tacy jak inni. I choć zmieniły się dekoracje, mechanizm zostaje ten sam. Alkohol to język wspólnoty. Kto go nie zna, ten nie pasuje. W raporcie z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku pokazuje się, że alkohol to wciąż najpowszechniejsza substancja psychoaktywna wśród młodzieży. sześćdziesiąt sześć procent uczniów liceów piło piwo w ostatnim miesiącu, sześćdziesiąt dwa procent mocniejsze alkohole. To nie są buntownicy, to po prostu młodzi, którzy uczą się od dorosłych, że być razem to pić razem. W Polsce abstynencja nie jest jeszcze tak społecznie neutralna, choć na końcu jeszcze o tym powiemy. To zachowanie, które wciąż wymaga tłumaczenia i w tym sensie alkohol naprawdę jest walutą. Towarzyskości, luzu, przynależności, walutą, którą płacimy za to, żeby nie być samemu. Rozdział piąty. Piwo z politykiem.
W Polsce przez lata polityk z alkoholem był raczej symbolem wstydu. Przypominam Aleksandra Kwaśniewskiego.
Czy pan coś pił dzisiaj? Alkohol.
A, a, a na, nie, no, ty, ty, wie pan, no to jest, nie wiem, jak często takie pytania pan zadaje. No, a jaki, a jaki jest problem?
No wszyscy to widzieliśmy. Były przeprosiny, były komentarze, karykatury. I choć nie złamał prawa, złamał swój wizerunek. Na początku lat dwutysięcznych Polska dopiero uczyła się być poważna. Wychodziliśmy z P R L u, w którym piło się dużo, często i byle jak.
O tej porze okropnie człowieka suszy. Rano, zimno, mglisto, flaszkowo. Trzeba sobie poprawić samopoczucie.
Alkohol był symbolem biedy, braku kultury, zapóźnienia. Nowa Polska miała być europejska, trzeźwa, zachodnia, więc pijany prezydent obrażał aspiracje. Chcieliśmy wyglądać jak Zachód, a znowu wyglądaliśmy jak my. W tamtym czasie pijany polityk to była kompromitacja. A dziś, czy przypadkiem to nie jest element wizerunku? Przez te dwadzieścia lat zmieniło się coś więcej niż polityka. Zmienił się język normalności. Alkohol przestał być symbolem upadku, a stał się symbolem autentyczności. Kiedyś pijany polityk kompromitował państwo, dziś polityk z piwem buduje markę. No, spójrzmy na imprezy pod hasłem piwo z Mentzenem. Spotkania z wyborcami, kufelki, selfie, śmiechy. Bo nie chodzi tylko o politykę, chodziło o bliskość w kraju, w którym alkohol jest językiem wspólnoty, polityk z piwem w ręku mówi do ludzi ich własnym językiem. Wizerunkowy majstersztyk. Wystarczy jedno zdjęcie z kuflem, żeby zniknęła granica między oni i my. Przestaje być politykiem, staje się swojakiem. To nie przypadek, że w sondażach wyborcy mówią, on przynajmniej jest normalny.
Gdyby tego nie było, to Sejm stanie się trochę takim mniej ludzkim miejscem.
W tym jednym słowie normalny zawiera się cała kultura picia, którą przynieśliśmy z domowych stołów do polityki. W naszym kraju bycie trzeźwym nie zawsze oznacza bycie wiarygodnym, czasem oznacza bycie sztywnym, zbyt poważnym, zbyt dalekim. I właśnie dlatego alkohol stał się dziś polityczną walutą autentyczności, taką samą jak w życiu codziennym. Zaufanie, bliskość, luz. No i truskaweczką na torcie, cytując Tomka Hajtę, jest fakt, że Sławomir Mentzen nie tylko pije piwo, on je także produkuje. Jest właścicielem browaru, polityk, który zarabia na tym, co pomaga mu zyskiwać polityczne punkty. A to już, moi drodzy, jest spójna strategia wizerunkowa, polityczny produkt dosłownie w butelce. Czy w kraju, który ma problem z alkoholem, naprawdę chcemy, żeby piwo było symbolem normalności? A może politycy po prostu zrozumieli coś, czego nie chcemy przyznać, że trzeba najpierw usiąść z kimś i nalać.
Nie jesteśmy jedynym krajem, który ma z alkoholem problem. Litwa zrobiła twarde cięcie. Jeszcze dziesięć lat temu Litwa była jednym z najbardziej rozpitych krajów Europy. Statystyki W H O mówiły ponad piętnaście litrów czystego alkoholu na osobę rocznie, więcej niż w Polsce, <laughs> więcej niż w Rosji. W dwa tysiące osiemnastym litewski rząd zrobił coś, na co niewielu by się odważyło. Podniósł akcyzę o kilkadziesiąt procent, zakazał reklam alkoholu, skrócił godziny sprzedaży, podniósł wiek zakupu do dwudziestu lat. Oczywiście branża krzyczała, że to koniec gospodarki. Opozycja mówiła o zamachu na wolności dorosłych obywateli, ale po kilku latach efekty okazały się nie do podważenia. Światowa Organizacja Zdrowia uznała Litwę za przykład sukcesu w tym temacie. Między dwa tysiące szesnastym a dwudziestym spadło spożycie na Litwie o ponad dwadzieścia pięć procent. Liczba zgonów z przyczyn alkoholowych zmniejszyła się o dwa tysiące rocznie. Mniej wypadków, mniej hospitalizacji, mniej przemocy. Nie dzięki kazaniom, tylko dzięki prawu. Szkocja. Alkohol za drogi, by się upić. Wprowadzili więc zasadę minimum unit pricing, minimalną cenę za jednostkę alkoholu. Nie można było już kupić butelki za grosze, bo każda dawka etanolu ma swoją dolną granicę ceny. Wprowadzono ją w dwa tysiące osiemnastym roku. Po pięciu latach badań w dwa tysiące dwudziestym trzecim raporty rządowe pokazały, że sprzedaż mocnych trunków spadła o trzynaście procent, a zgony z powodu chorób wątroby i zatruć alkoholowych zmniejszyły się o jedną czwartą. Szwecja, państwowy monopol i spokojne głowy. W Szwecji alkohol można kupić tylko w jednym miejscu, mocny alkohol, w sklepie państwowym. Nawet nie będę próbował go przeczytać. Nie w supermarketach, nie na stacji benzynowej, ani w Żabce, w godzinach pracy za okazaniem dowodu, bez reklam, bez promocji, bez rabatów. Ten system istnieje od pięćdziesięciu lat. Był wyśmiewany jako socjalistyczna utopia. Ale dziś Szwecja ma jeden z najniższych wskaźników picia w Europie. Według W H O w dwa tysiące dwudziestym trzecim Szwedzi spożyli około siedem litrów czystego alkoholu na osobę, czyli o trzydzieści pięć procent mniej niż średnia unijna. I co najważniejsze, nie przez zakaz, tylko przez kulturę, która uczy, że alkohol to towar, a nie styl życia. Ale to nie jest proste. Każdy z tych krajów zapłacił również cenę. Wzrost przemytu, szara strefa, złość w branży, złość wyborców, którzy chcieli piwko po pracy. Na Litwie przez pierwsze miesiące wybuchały protesty. Szwedzi jeżdżą do okolicznych krajów, by kupić taniej. W Szkocji część ekspertów twierdzi, że biedniejsi zaczęli kupować gorszy alkohol zamiast mniej. Każda reforma nie jest bez strat, każda budzi opór, ale skutki widać po latach, nie tyle w sondażach, co w statystykach. Wszystkie te przykłady pokazują, że prawo może zmienić kulturę picia, jeśli daje czas i konsekwencje.
Dziś trudno to sobie wyobrazić, ale jeszcze dwadzieścia lat temu palenie papierosów w barach, kawiarniach i biurach było czymś normalnym. W dymie papierosowym odbywały się spotkania biznesowe, randki i sejmowe głosowania. W każdym urzędzie była popielniczka, w każdym samolocie sekcja dla palących.
Jazda bez papierosa po prostu jest dla mnie niemożliwa. W jakimś dużym ruchu człowiek ma bardzo napięte nerwy i zapalenie papierosa sprawia mi jakąś y, ulgę.
Mimo że wiem, że palenie jest szkodliwe, to jednak czasami przyjemnie się zaciągnąć dymkiem z papierosa.
Kiedy pojawiły się pomysły zakazu palenia w miejscach publicznych, większość ludzi reagowała tak samo, jak dziś reaguje na pomysł ograniczenia alkoholu. Przesada, zamach na wolność, niech każdy sam decyduje. Lobby tytoniowe ostrzegało przed upadkiem gastronomii. Media mówiły o dyktaturze zdrowia, a politycy bali się wprowadzać zakaz, bo społeczeństwo nie jest gotowe. Badania Ministerstwa Zdrowia pokazały, że liczba klientów barów i restauracji nie spadła, a jakość powietrza poprawiło się i teraz nie zgadniecie o ile. O osiemdziesiąt procent. I dziś nikt nie tęskni za dymem. Większość z nas nie wyobraża sobie, że kiedyś siedzieliśmy w zadymionym pubie i uważaliśmy, że to normalne. Palenie przestało być symbolem wolności, a stało się symbolem braku kontroli. To, co kiedyś było modne, dziś jest trochę żenujące. Miejmy nadzieję, że z alkoholem będzie podobnie. Nie z dnia na dzień, nie przez zakazy, czy przynajmniej nie przez same zakazy, ale przez stopniową zmianę wyobraźni i społecznych oczekiwań, bo gdy przestaniemy kojarzyć kieliszek z luzem, a zaczniemy z problemem, zmieni się nie tylko kultura picia, ale i rozmowę, które po nim prowadzimy. Bo być może za dwadzieścia lat ktoś obejrzy nagranie polityka mówiącego po alkoholu posłowie lepiej ze sobą rozmawiają i zapyta z niedowierzaniem, serio? Oni wtedy uważali, że to normalne? W tym filmie padło sporo gorzkich statystyk, ale zanim ktoś powie, że Polska jest już stracona, zatrzymajmy się na chwilę, bo w ostatnich latach pojawiły się też sygnały, że coś drgnęło i że być może uczymy się żyć z alkoholem inaczej niż kiedyś. Mamy piwo, które nie upija. Jeszcze kilka lat temu piwo bezalkoholowe było memem.
Szczególnie polecamy Państwu piwo bezalkoholowe.
Po co piwo bez procentów? Pytano z ironią. Dziś odpowiedź brzmi, bo ludzie chcą pić, ale się nie upijać. Według Związku Pracodawców Przemysłu Piwowarskiego Browary Polskie segment piw zero procent urósł od dwa tysiące osiemnastego roku o dwieście pięćdziesiąt procent. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Polacy kupowali średnio około miliona butelek dziennie. To już nie nisza, to zaczyna być styl życia. Wartość rynku piw bezalkoholowych przekroczyła jeden i siedem dziesiątych miliarda złotych, a ich udział w całym rynku zbliżył się do ośmiu procent, podczas gdy sprzedaż piwa alkoholowego spadła. To najniższy poziom konsumpcji piwa z alkoholem od dwóch dekad. Więc może to nie moda, tylko zmiana świadomości, szczególnie wśród młodych ludzi. Coraz więcej z nas chce mieć smak piwa, ale nie chce mieć kaca. Spotkanie, ale nie otępienie, towarzystwo, ale bez utraty kontroli. I może jest to znak, że alkohol zaczyna tracić monopol na normalność.
Weźmy inny przykład. Alkotubki. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, pewnie jeszcze pamiętacie, do sklepów w Polsce trafia nowy produkt. Małe kolorowe tubki z alkoholem przypominające musiki owocowe dla dzieci. Nazwano je szybko alkotubkami i wywołały natychmiastową burzę. Internauci pytali, czy to żart, czy to mem, a politycy i organizacje społeczne mówili, że to przekroczenie pewnej granicy. Bo jeśli alkohol wygląda jak deser dziecięcy, to coś w naszej kulturze picia naprawdę jest nie tak. Na szczęście reakcja była błyskawiczna. Po kilku tygodniach społecznego oburzenia, medialnych petycji i interwencji U O K I K, alkotubki zniknęły z półek. Firma wycofała produkt, tłumacząc się nieporozumieniem marketingowym. To może drobny epizod, ale ważny, bo po raz pierwszy od dawna społeczeństwo powiedziało stop. Politycy oczywiście się w to włączyli, ale ludzie byli pierwsi. I to jest znak zmiany. Weźmy te małpki, symbole naszej codziennej, cichej słabości. Jeszcze w dwa tysiące dziewiętnastym roku sprzedawano ich w Polsce trzy miliony dziennie, milion rano. Dane z tamtego okresu naprawdę mroziły krew w żyłach, ale najnowsze raporty pokazują, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku dzienna sprzedaż to już jeden i trzy dziesiąte miliona. No, ponad połowę mniej niż pięć lat wcześniej. Około czterysta tysięcy ciągle znika z półki przed południem, ale trend jest wyraźny, rynek się kurczy. Nie oznacza to, że Polska przestała pić. Ale może zaczynamy pić mniej desperacko, albo częściej wybieramy coś innego, albo po prostu zaczynamy widzieć, że mała wódka to duży problem. Jeszcze nie jesteśmy Szwecją, ale może pierwszy raz od lat widać coś, co przypomina przebudzenie. Piwo bez procentów staje się modne, produkty maskujące alkohol wyśmiewane i bojkotowane, codzienne rytuały picia coraz częściej kwestionowane. Dzięki, że wysiedzieliście ze mną do końca. Jak zwykle czuję, że to najwyższy dowód uznania dla twórcy. Życzę wam dobrego dnia, życzę wam trzeźwej głowy i cóż, do następnego razu.